Stop cham! Dawno nie widziałem. Stop hamidłom na drodze. I co?
Co ty robisz, idioto?
Co ty będziesz na stop chamie?
Record video.
Czekaj, co?
Co ty robisz, idioto?
Co ty będziesz na stop chamie?
Record video.
Nie, ale to musi być parodia, widzowie, przecież. To musi być kurwa parodia przecież. No nie ma chuja, nie? Weź na stop chamie.
No jest.
<laughs> Pa, jeszcze się pruje, kurwa. Pa. Co za głąby jebane. Bo co on zrobił, kurwa? Ale kurwa śmieć. Oj tak, B M W pasem kurwa awaryjnym. Tak się kurwa żyje. Jest i B M W. O kurwa, ale wpierdolił. Jak to w Głubczycach było.
Nie oszczędzowa.
Ty, a to jest kurwa... Ja wiem, gdzie to jest. Albo nie wiem. Mam wrażenie, że tutaj gdzieś był kręcony klip do jeden dzień, ale coś może mi się popierdoliło.
Nie oszczędzowa.
To Warszawa jest, czy nie?
Kiedy będziesz miała miliony?
Nie wiem.
Gdzie
To Warszawa?
Idioto ty.
Czy nie? Czy mi się wydawało? To Warszawa. Chuj wie. <clears throat> Aha. Nawet nie przepuścili kurwa dobrego człowieka na pasach? Nie ze psy. Bo znowu! Kurwa, co jest? Kurwa! Co się odjebało? Poczekaj, bo ja nie, nie, nie... Aha, zjechał mu po prostu na drugi pas. On tak. Ja pierdolę. Życie przed oczami, kurwa. Życie przed oczami, kurwa. O kurwa! Jezu Chryste, panie, kurwa! Nie za kurwa, nie? O, a ja muszę teraz zjechać, ja muszę teraz... Ja muszę teraz, kurwa, zjechać. On musi. A co, ten, ten co zrobi? Zjedzie na prawy?
Hybrid.
O tak, zero kurwa jakiekolwiek, o, o, zero kurwa jakiekolwiek ogarnięcia głową. Gdzie się coś stanie? Ten się wpierdoli? Wpierdoli się. Klasyk. Klasyk. Klasyczek. Debilu był w martwym polu. No on by był w martwym polu, jakby kurwa się pierdolnął i okazałoby się, że dedówę zajebał. Jak kurwa wjeżdżasz na rondo i, i, i ten, to się rozglądasz, a nie kurwa jak debil.
Zresztą, kurwa, mijali się nawet obok siebie na, na rondzie. O, na czerwonym se przejechał. O, jemu się śpieszy, kurwa, do pracy o dwudziestej trzeciej. <laughs> O kurwa. Instant karma, instant karma. Uf. O kurwa, ja pierdolę, co za zjebanie. O! Ja wracam, kurwa, z imprezy, nie? Ja kurwa idę środkiem, mam wyjebane, ziomuś. Ja nie wiem, ci ludzie to kurwa... Oni, stary człowieku, są jacyś... Ja nie wiem, kurwa, co on tu zrobił? Co on kurwa tu zrobił? Aha, aha, bre... A ja pierdolę, ej serio, takie ku... Ja... Wiecie co mnie wkurwa w takiej sytuacji? Że czasami jedziesz i taka kurwa cię zaczyna hamować i masz ochotę mu, wiesz, masz ochotę w ogóle nie zwalniać i mu wpierdolić się w auto, tylko szkoda wozu, nie? Wiesz o co chodzi? Szkoda kurwa wozu i czasu, no dokładnie. Fajnie, bo można było sobie, wiesz, kurwa, nagle zespałnić auteczko jakieś kurwa śmieciowe. No dobra, poczekaj. No dobra, czy ten gość jest też bez winy, skoro miał czerwone i nawet kurwa nie zwolnił? Moim zdaniem kurwa jakby no... Moim zdaniem no nawet nie zwolnił, stary, nawet się kurwa wiesz, no wiadomo, że ty miał czerwony, ale no... Nawet nie miał zamiaru hamować, wiesz o co chodzi? Oni wolą kurwa zatrąbić zamiast przyhamować. I naj- najlepsze jest to, że patrz to, gościu kurwa widzi, pa, gościu widzi, pa, patrz jaka jest kurwa odległość, zobacz, zobacz na zjeba, jaka odległość kurwa. On nie, on będzie kurwa jechał, tylko że jest zatrąbić, mówi, patrz kurwa. Ja wiem, że, ja wiem, że był czasomierz tam, ale chodzi o to stary, że jakby...
Pytania zostały
Ała! Kurwa, sobie zajęłem w kolano. Ale chodzi o to stary, że wiesz, no, że gościu widzi, mógł zareagować, no. On kurwa nie musi przyspieszyć, musi zapipczyć, nie?
Każde pytanie jest pytaniem podchwytli- podchwytliwym, mającym drugie dno.
Oho.
Pozdrawiam.
Ktoś jest na drodze?
Weź uważaj, zwolnij, zwolnij, zwolnij. Weź, u... Maciek, proszę cię, uważaj!
No przecież widział, przecież kurwa, przecież widział. To ten sam gościu, tylko kurwa jeszcze nie zdążył dojść, jeszcze zdążył się przebrać. O, koreczek to po chodniku. Pim, pum, pim, pim, pum, pim. <laughs> Baba, co za pierdala, co ona robi? Co ona kurwa robi? Ty idziesz se wolno, nie? Jeszcze se kurwa idzie wolno.
Wyjebane. O, to kocham, kurwa. To jest właśnie debilizm ludzi, którzy wjeżdżają na rondo i się nie zatrzymują. Pomimo wszystko. Nigdy nie wiesz, co auto kurwa zrobi na rondzie. Może nie wrzucić kierunkowskazu, może skręcić, może pojechać. Ja nie rozumiem tego, że czemu się ludzie nie zatrzymują na rondzie. Indyk śląski, kurwa. Indyk Śląsk. Walić w bok chama? Nie, no na taką kurwa tirówę to chuj wie, czy to jest opłacalne.
A Różanka przecież jest największa wieś. Nie, nie, nie!
O! Kurwa mać.
O chłopie. Brawo, Paweł, super. O, świetny wjazd.
Brawo, Paweł, super. Super zrobiłeś, super wyjechałeś. Dobra. Przepuści? No co ty gadasz, kurwa? Jaki zje...
Nie mieście jest bardzo religijne, trochę religijne jest miasto, tak ładnie to ujmę.
Ci ludzie są jacyś kurwa... O Jezus, aż mi się gorąco zrobiło! Aż mi się kurwa gorąco zrobiło.
Jezu!
Uff, dobrze, że nic się nie stało.
No chyba.
Pierdolony jumpscare, kurwa. O, na czerwonym S. Wow, w ogóle trzy na czerwonym, spoko, ziomeczki se jadą, kurwa. For, Forza Horizon, kurwa. O, Elka. Elka na stop chama?
Wiem, że jutro zaśpiewa jako wokalistka grupy Berlin, czyli piosenka z kultowego filmu Top Gun.
Pff. Dwie Elki jeszcze, kurwa.
Zresztą zobaczycie i usłyszycie to w Polsacie w piątek po dwudziestej piątej.
Zawału, co za kurwa jebana.
A teraz w R M F F M Daria.
Za, zawału pewnie zrobił tym, tym, tym Elkom. Nabawił zawału tym, tym kurwa kierowcom. O, ale wymuszenie fajne. Fajne, fajne wymuszenie. On jedzie, ma w chuju. <clears throat> Nie będzie się kurwa zastanawiał dwa razy. Czy może, czy nie może.
Jadą misie, tra la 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 la, śmieją się pysie, ha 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 ha. Przyjechały do lasu, narobiły hałasu, przyjechały do domu, narobiły
Aha, nie puścili, znowu nie puścili, kurwa. Znowu nie puścili. A powinni pokazywać, jak kierować. Powinni dawać przykład, kurwa. Co się dzieje? Bo nie rozumiem. Ja nie wiem, po chuj dawać takie gówno, kurwa, do tego. Leci śnieg z bałwana. No dobra, tam pod prąd, ale tam chuj, no nic tam. To muszą być dymy, wiesz o co chodzi?
Co?
E, no tyle to nie. Miał klakson.
Jeszcze kurwa taką cysterną.
Mógłbym wjechać teraz w niego i była jego wina.
Cysterna. I by wybuchło, kurwa, i by stracił życie. No tak, było warto.
Nie wiem, że nie mam klaksonu, bym go strąbił. No dobra, tylko
Było warto. Co się stało, kurwa? Chłop, chłop, kurwa, pokój buduje na aucie. Nie miał klaksonu? Tak można w ogóle jeździć bez klaksonu? A, po chodniku.
<laughs> Ja pierdolę. Naprawdę było warto, kurwa. Naprawdę było, kurwa, warto. Nie wiem, stary. Co za łeb, nie? Co on robi, kurwa, ty? Ty, debil, kurwa, jedzie i w ogóle patrz jaki... Mega nadrobił, nie? Ale nadrobił drogę. Ale kurwa, drogi nadrobił, no kurwa, żeby się nie spóźnił czasem, nie? Dwa samochody szybciej, stary, rozumiesz to? dziesięć sekund zaoszczędził. Kurwa, no nie wpuszczajcie go, no kurwa.
Ostatnio na naszym szkoleniu był Zefior, czyli można powiedzieć taki bliźniaczy X J, ale
Ja pierdolę. Ja bym go nie wpuścił, nie? Byłbym totalną kurwą akurat. Nie wpuścił. O kurwa mać. Ja bym go nie wpuścił. Ja jestem czasami taką kurwą, że jak ktoś się wpierdala, to nie puszczam. Taksówkarzy nigdy nie wpuszczam praktycznie w ogóle. Bo oni to są największe, stary, oni to kurwa najwięksi są, stary, odpierdalają zawsze. Ni- z- Jak, jak jakiś gość chce wjechać, to puszczam, ale taksówkarze nigdy. Oni zawsze myślą, że są bossem, bo on kurwa pracuje na drodze, on kurwa wie lepiej. I wszędzie się wpierdalają, stary. W ogóle jeszcze tak na chama, nie? Oni wszędzie na chama, stary, bo on jest bossem drogi, bo on kurwa pracuje na drodze, nie? Jeździ kurwa, ten, ni- nigdy, nigdy nie wpuszczam. Oczywiście nie każdy taksówkarz, no ale niestety. Czasami jest tak, że no większość moich spotkań z taksówkarzami była bardzo niemiła. Mój tata jeździ na taksówce pier*** się, to może twój tata jest spoko. Ty k***, że na taksi, to przestań. Ja po prostu ze swoich doświadczeń niestety jestem, muszę stwierdzić, że niestety są bardzo niemili.
Hotelu we trzech, no to aż wypada, nie?
Że się wpierdalają wszędzie.
No to aż wypada, no to wiesz, no przecież nie pójdziemy.
Ej, ej, ci rowerzyści myślą, że oni nie, mo- nie... Ci rowerzyści myślą, że oni jakby ich nie dotyczy, to kurwa, czy o co chodzi? Jedzie i chuj, ona jedzie. Ma wyjebane, nie? Ona jedzie i chuj. Ale wiecie co najbardziej wkurwa? W sensie ja jakby rozumiem to prawo z tym zatrzymywaniem się na pasach i w ogóle, ale nie ma nic bardziej wkurwającego niż zjeby, które stają przy pasach i nie przechodzą. Jakby kurwa po prostu stoją i nie przechodzą. Kurwa, no to jest najgorsze gówno. Zatrzymujesz się oni tak. To po chuj kurwa stoisz przy tych pasach. Bez sensu, nie?